Witam Państwa w poniedziałek 14 dnia października, z tej strony Daniel Kostecki. Na parze euro-dolar nie za wiele się dzieje i być może nie za wiele się będzie dziś działo, ponieważ mamy święto w Stanach Zjednoczonych, jest to dzień Kolumba, a więc nie ma inwestorów z USA, jeśli chodzi o rynek walutowy. No i w związku z tym traderzy w Londynie też za bardzo nie będą mogli podejmować kluczowych decyzji ani otwierać dużych pozycji, bo nie będzie im komu oddać tychże pozycji, kiedy pójdą już do domu po skończonym dniu pracy, więc raczej zmienność dziś pozostanie niewielka, natomiast z punktu widzenia analizy technicznej euro-dolar znajduje się przy lokalnym oporze, gdzie możemy obserwować potencjalne prawe ramię w RGR-ze. Otóż lewe ramię w tym miejscu, głowa tutaj, prawe ramię właśnie testujemy. Opór wynikający z wysokości lewego ramienia, ze szczytu lewego ramienia, dodatkowo linia trendu, jest tutaj parę rzeczy. Niemniej jednak potwierdzenie, zawsze potwierdzeniem dla formacji głowy z ramionami jest wybicie linii szyi, więc dopóki linii szyi nie pokonamy, no to możemy tylko domniemywać, że to może być prawe ramię. Natomiast dopiero wybicie linii szyi, pokonanie wsparcia pod 1,35 może otwierać nam drogę w okolice 33,30. Natomiast jeśli chodzi o opory, to 1,36 to jest taki kluczowy opór w tym momencie dla notowań, oprócz oczywiście tych wspomnianych wcześniej, ale jakby ktoś chciał szukać alternatywy dla scenariusza wzrostowego, to wydaje się, że dopiero wyjście nad 1,36 może otworzyć drogę tutaj do przynajmniej takiego 70-80 pipsowego wzrostu. Ale 1,36 musi zostać wtedy przekroczone, taki alternatywny scenariusz. Natomiast na parze USD-CHF cały czas pamiętamy o też tym odwróconym RGR-ze, tutaj lewe ramię, głowa, prawe ramię. Dotarliśmy do oporu w postaci górnego ograniczenia w kanale trendowym. Ten opór został ładnie przetestowany, tutaj też mieliśmy równość dwóch ruchów wzrostowych. No i podobna sytuacja, tak, żeby ten rynek mógł dalej dążyć do modelowego zasięgu dla odwróconego RGR-a, to musimy wyjść nad ostatnie szczyty, czyli 0,9130 z kawałkiem musi zostać przekroczone, abyśmy mogli zobaczyć ruch do góry. Natomiast pokonanie kanału trendowego może świadczyć o tym, że tutaj mieliśmy korektę prostą typu A, B, C, gdzie fala C jest równa fali A, a wtedy też kontynuowalibyśmy trend, więc linia trendu, pierwsze kluczowe miejsce, ostatnie wierzchołki, drugie kluczowe miejsce, pokonanie któregoś z tych poziomów powinno otwierać nam drogę do większego trendu. Na eurofuncie jesteśmy też w bardzo ciekawym miejscu, to praktycznie już też takie miejsce decyzyjne dla rynku, bo z jednej strony mamy silne opory w postaci 0,85 i lokalnych dołków, no a z drugiej strony jesteśmy wspierani przez bardzo stromą linię trendu wzrostowego, na której się właśnie znajdujemy. No i co więcej, tutaj od dołka możemy widzieć potencjalną potencjalną korektę nieregularną typu A, B, C, więc gdyby te opory wytrzymały, gdyby ta linia trendu została pokonana, powinniśmy wtedy wrócić do wnętrza tego niebieskiego kanału, no i z minimalnym celem zniżkować w okolice 0,8420 z kawałkiem. Tak, to wtedy byłby taki scenariusz spadkowy dla eurofunta rozrysowany. No i 0,85, tak jak wspomniałem, jako kluczowe miejsce, które za bardzo nie może zostać przekroczone, jeśli taki scenariusz ma się sprawdzić. Więc dopóki jesteśmy pod tym poziomem, to niedźwiedzie nadal mogą mieć przewagę. No i WIG20, gdzie to byki mają przewagę od zeszłego tygodnia i to taką zdecydowaną. Tutaj wcześniej też Państwu wspominałem o tej linii trendu. Linia trendu, która została przekroczona, testowana z drugiej strony i w trzecim tygodniu testów rynek odpalił. Odpalił w okolice 2,5 tysiąca punktów pod lokalny szczyt do okrągłego poziomu i tutaj zaczyna się cała zabawa teraz z tym poziomem, bo teoretycznie, zgodnie z analizą techniczną, mamy szansę zobaczyć jeszcze dalszy ruch w górę, ponieważ mamy odwróconego RGR-a, czyli lewe ramię, głowa, prawe ramię. Także najbliższe wsparcie to 2,447, 2,433. Dopóki jesteśmy nad tymi poziomami, to cały czas byki powinny mieć przewagę.